Może tak, dzisiejszym tematem będzie broń powstańców warszawskich. No i powstanie warszawskie, tak jak już mówiłem tutaj na wstępie, większość z Państwa była, jak ja to o tym opowiadałem, no to takie typowe działania rzeczywiście partyzanckie, no i w terenie bardzo mocno zurbanizowanym, aczkolwiek no nie do końca, bo także te grupy powstańcze, które walczyły w Kampinosie, też mieliśmy walki o trochę innym charakterze, natomiast no wszyscy znają właściwie powstanie warszawskie jako takie właśnie typowe walki miejskie. O, i tak, i broń powstańców, dobra, okej. <laughs> I tak będzie lepiej. I w związku z tym, jeżeli mamy coś opowiedzieć o tej broni, no to kurczę, <laughs> której użyli powstańcy, to musimy pamiętać o tym, że tak naprawdę do samego Powstania Warszawskiego była już jedna zbiórka 27 lipca 1944 roku. Raz już się ci zaprzysiężeni członkowie AK zebrali. Zebrało się około 80%, co jest dosyć dużo, no bo pamiętajmy o tym, że Warszawa była okupowana, że Niemcy doskonale spodziewali się tego, że będzie powstanie. Niemcy o tym świetnie wiedzieli. I ten moment, kiedy to powstanie miało się zacząć, był bardzo niefortunnym momentem, ponieważ Niemcy po pierwszej panice, która wybuchła w 1944 roku, w trakcie, kiedy akurat Rosjanie rozbijali grupę Armii Środek podczas operacji Bagration, która zaczęła się 22 czerwca 1944 roku, Niemcy ochłonęli po tym i tak naprawdę dochodziło w tym momencie 1 sierpnia. W dalszym ciągu trwały walki w tak zwanym kotle wołomińskim, gdzie właśnie ściągnięte niemieckie korpusy pancerne próbowały zatrzymać Rosjan, także myślę, że przez 2 tygodnie trwały dosyć ciężkie walki, tam Ruscy tak naprawdę walczyli o życie przez 2 tygodnie pierwsze, potem to olewali powstanie oczywiście, no ale w pierwszym momencie, gdyby nawet chcieli, a nie chcieli, <laughs> to i tak by nie pomogli, bo oni mieli naprawdę bardzo poważne problemy. Ja brałem kiedyś udział w ekshumacjach żołnierzy Armii Czerwonej właśnie w miejscowości Krupki Górki, właśnie pod Wołominem i tam dosyć ciekawa sprawa, bo tam te szkielety leżały w takim rodzaju żwirowni, wyrobisku piachu, no i te czaszki tam się wykuliwały, myśmy tam po prostu porządek robili. I ciekawostka, bo jak wyciągaliśmy czaszki tych bojców, to na czaszkach były takie po 4 dziurki, jakby ktoś normalnie z wiatrówki strzelał. Takie malutkie dziureczki były w tych czaszkach. Ja się dziwiłem, co to jest. I tak mówię, 4 dziurki, tak dopiero przyłożyłem swoją pięść. Kastety. Byli zabijani kastetami po prostu. Ale tam nic dziwnego, bo tam korpusy pancerne SS, także tutaj się w sumie nie dziwię. I tak, no i w takim nastroju to powstanie wybucha. 27 na tej pierwszej zbiórce było 80%. No i właśnie tutaj głównie był problem z bronią, ponieważ na drugiej zbiórce, już tej zbiórce, tej właściwej do godziny W, 1 sierpnia stawiło się już tylko 60% zaprzysiężonych. A dlaczego? No bo na tej pierwszej zbiórce się okazało, że dowódcy już wiedzą, że broni nie starczy dla wszystkich. No bo na tej pierwszej zbiórce 20 parę tysięcy ludzi się zebrało.
I <laughs> dowódcy zaczęli mówić, no, że trzeba brać widły i siekiery, a broń to sobie zdobędziecie. No więc dlatego te 20% mniej ludzi potem, no bo jeżeli ktoś logicznie myślał, że na karabin maszynowy ma biec siekierą, no to stwierdzili, że może sobie to podarują te 20%. Natomiast pojawiło się 60%, czyli no, trochę ponad połowa ludzi, bo tak naprawdę według inwentaryzacji z 1 sierpnia 1944 roku tej broni zmagazynowanej właśnie tutaj w Warszawie, gotowej właśnie do wspomożenia powstania, no to kurczę, ja przeczytam, bo już zapomniałem, bo sobie zapisałem, dlatego zapomniałem. To było tak, 3846 pistoletów. Fajnie. 2629 karabinów. Gorzej. 657 pistoletów maszynowych, 145 RKM-ów i 47 CKM-ów. I no, na pewno na to wpływ, to jest no, <laughs> bardzo mało, jeżeli możemy mówić o tym, że około 20 tysięcy ludzi miało ruszyć, no to tej broni, jeżeli sobie policzymy, no to tak starczy mniej więcej na 1/4, 1/3 tych zaprzysiężonych i to głównie są pistolety. Tak naprawdę, no kurczę, broń, która ma no, bardzo małą siłę rażenia, także i dlaczego takie są dziwne, zobaczcie, mnie to uderzyło teraz, jak się dopiero przygotowywałem, że tych pistoletów jest najwięcej. I to chyba ma związek z tym akcja Burza, której Warszawa została wyłączona, wielka akcja AK i prawdopodobnie większość broni, bo w Warszawie musiało być więcej broni, tylko ona poszła na akcję Burza po prostu. I tutaj zostały właściwie ochłapy. Co jest kolejne uderzające, to 657 pistoletów maszynowych. I to jest akurat dziwne, ponieważ pierwszym właśnie rodzajem broni będzie Sten, będzie właśnie pistolet maszynowy brytyjski Sten, od którego przejdę do takiego naszego już specyficznego rodzaju broni i zaraz opowiem, czemu dziwna jest ta ilość 657 pistoletów maszynowych. To był taki pistolet maszynowy, który powstał z inicjatywy armii brytyjskiej, kiedy armia brytyjska w końcu zrozumiała, że pistolet maszynowy jest jednak dobrym pomysłem dla armii, ponieważ przez całe dwudziestolecie międzywojenne brytyjska generalicja opierała się idei w ogóle pistoletu maszynowego. Pierwsze pistolety maszynowe pojawiły się podczas I wojny światowej, pokazały, że walki okopowe rzeczywiście wymagają użycia pistoletów maszynowych, bo jest to broń, która ma niewielki zasięg, 100-200 metrów, aczkolwiek bardzo dużą siłę ognia i na małe dystanse w jakichś okopach czy w walkach miejskich właśnie jest bardzo dobrą bronią. Natomiast brytyjska armia opierała się właśnie temu pomysłowi właśnie pistoletu maszynowego aż do czasu, kiedy Brytyjczycy dostali w tyłek w maju 1940 roku we Francji i był problem, ponieważ armia brytyjska tak naprawdę straty ludzkie podczas tej kampanii francuskiej Wehrmachtu, mówię specjalnie kampanii francuskiej Wehrmachtu, bo to dla Wehrmachtu była kampania. Tak jak w Polsce na przykład niektórzy mówią kampania wrześniowa. Dla Niemców to była kampania wrześniowa. Dla nas to była wojna, podczas której broniliśmy swoich granic.
<laughs> Czyli rzeczywiście to komunistyczne określenie wojna obronna jest bardziej adekwatne, bo kampanią to było dla Niemców. Jedną z kampanii była kampania grecka, kampania norweska i tak dalej, wiele kampanii, a dla nas myśmy walczyli o życie. Dla Niemców to była jedna z kampanii po prostu, a dla nas była wojną obronną. No i niestety to komunistyczne określenie jest moim zdaniem najbardziej takie z naszego punktu widzenia Polaków słuszne. No niestety, kurwa, komuniści to wymyślili, ale zresztą nawet w tekstach źródłowych, które w Instytucie Sikorskiego na przykład analizowałem, tam też jest na przykład opisywane to jako wojna polsko-niemiecka. I to jest na przykład w roku 41 opisywana jakaś relacja, moja relacja z wojny polsko-niemieckiej 1939 roku, nie? Tak to jest nazywane. I Brytole się temu strasznie opierali, tym pistoletom maszynowym i po laniu, które dostali, to lanie głównie spowodowało straty sprzętowe, ponieważ dzięki tej operacji w Dunkierce, która ja uważam, tam się śmieją, że o Boże, tam jak można komuś dawać medale za to, że ewakuował żołnierzy? Tak, no kurczę, Brytyjczycy pokazali jakby, że im zależy na tych żołnierzach. Armia brytyjska była armią ochotniczą i tych chłopców uratowali, nie? Bo oni mogliby ich zostawić na pastwę Niemcom i tyle. <laughs> Przeprowadzili gigantyczną akcję ewakuacyjną, w którą zaangażowano cywilów wszystkich, po prostu all hands on deck i uratowano tych żołnierzy. Tylko zostawiono we Francji, na plażach Dunkierki cały sprzęt, karabiny, samoloty, czołgi i wszystko, co się dało, Brytyjczycy zostawili ciężarówki i Wielka Brytania stanęła przed perspektywą już po zakończeniu tej ewakuacji z Dunkierki, że chłopcy może wrócili, tylko chłopcy nie mają broni, a Niemcy już coś stoją po drugiej stronie kanału i coś już przebąkują jakiejś inwazji. Co prawda Niemcy nie mieliby siły, żeby przeprowadzić inwazję Wysp Brytyjskich, ponieważ flota brytyjska Royal Navy była w dalszym ciągu najpotężniejszą flotą w tamtym momencie na świecie, więc niemiecka flota za bardzo by nie była w stanie, że nawet nie mieli jednostek desantowych, żeby coś takiego przeprowadzić, aczkolwiek no, istniało jakieś zagrożenie, że Niemcy jednak zaatakują, tym bardziej jak zaczęła się bitwa powietrzna już o Anglię, to było wiadomo, że każdy już wiedział, że Niemcy użyją spadochroniarzy i mogliby na przykład dokonać akcji dywersyjnych swoich spadochroniarzy na brytyjskich lotniskach, które były jakby jedynym parasolem ochronnym dla Wielkiej Brytanii w momencie bitwy o Anglię. Więc mogliby na przykład wykonać desanty spadochronowe na brytyjskich lotniskach i całkowicie je zdezorganizować, zniszczyć samoloty i byłoby właściwie po wszystkim, nie? Czyli Wielka Brytania nie miałaby tego parasola ochronnego samolotów, gdyby Niemcy takie samobójcze nawet akcje wykonali na właśnie brytyjskie lotniska. Więc i żeby bronić, głównie obstawą tych lotnisk były jednostki drugiego rzutu, tam, a miałyby być atakowane przez kwiat w ogóle chyba wszystkich armii świata, czyli właśnie niemiecki Fallschirmjäger, strzelców spadochronowych, no jednostki elitarne, więc jakoś trzeba było właśnie tą różnicę w wyszkoleniu na przykład zminimalizować, na przykład uzbrajając te obsługi lotniskowe właśnie pistolety maszynowe. W ten sposób właśnie w RAF-ie jako pierwszym pojawił się właśnie pomysł uzbrojenia tych, szczególnie chodziło o obsługi lotniskowe, właśnie pistolety maszynowe. I RAF poszedł w tym kierunku, że po prostu Brytyjczycy, to był taki projekt RAF-u, skopiowali niemiecki MP28 łamany na 2, niemiecki pistolet maszynowy, Który został nazwany Lanchester. On miał trochę części mosiężnych już w późniejszych wersjach, bo do całej akcji się włączyła brytyjska marynarka. Tak naprawdę RAF w pewnym momencie ten projekt zarzucił Lanchestera, natomiast kontynuowała go brytyjska marynarka i tak naprawdę jedynie w brytyjskiej marynarce te pistolety maszynowe Lanchester były używane. Natomiast armia lądowa wiedziała, że Lanchester, w ogóle cały projekt MP28 czy Lanchester to są bardzo drogie pistolety maszynowe, a Brytyjczycy po pierwsze nie mieli czasu, <laughs> żeby produkować takie bardzo pracochłonne, drogie dodatkowo pistolety maszynowe. Miało być coś taniego, za grosze do zrobienia szybko, żeby na wczoraj te pistolety maszynowe były gotowe. I w tym momencie niejaki major Vernon Shepherd podjął się jakby zaprojektowania takiego pistoletu, że on miał nad tym jakby patronować, bo tak naprawdę wziął sobie niejakiego Johna Terpina, który był takim <laughs> inżynierem, który miał zaprojektować broń, która miała być tania, czyli wykonana głównie z wyprasek i w ten sposób już tak naprawdę Brytyjczycy zaczęli o tym myśleć w 1940 roku, w 1941 już został wykonany pierwszy prototyp właśnie pistoletu maszynowego, który Brytyjczycy nazwali po swojemu, bo oni z reguły używali do nazywania swojej broni akronimów. I w tym przypadku ta broń miała się nazywać Sten. Od pierwszych liter nazwisk twórców, czyli Shepherd, to był ten właśnie ten brytyjski oficer, który jakby patronował nad całym tym projektem tego taniego pistoletu maszynowego i T jak Turpin, czyli ten inżynier, który zaprojektował ten pistolet maszynowy, a ostatnie dwie literki EN to Enfield, czyli brytyjska fabryka, która miała produkować te pistolety maszynowe. Razem to daje Sten, <laughs> skrót. To jest też właściwie akronim dokładnie. I te pistolety maszynowe, jeżeli ktoś tam mówi, że na przykład Ruscy wyprodukowali dużo pepesz, to <laughs> jeszcze więcej Brytyjczycy natłukli Stenów. To jest replika oczywiście, ten, który trzymam w ręku, to jest replika Stena MK2. I to jest ten najbardziej taki typowy Sten, bo MK1 to jest wersja eksperymentalna, on tak naprawdę tylko w jakichś fazach testowych był projektowany, natomiast dopiero ta dwójka była tym ostateczna, znaczy był jeden Sten MK1, Sten MK1 gwiazdka, a to jest właśnie Sten MK2, czyli ten Sten, który już satysfakcjonował brytyjską armię, został wdrożony do seryjnej produkcji. Brytole natrzaskali 2 miliony sztuk podczas wojny Stenów. Także Rosjanie 1,5 miliona pepesz. Także Brytole byli lepsi. I żołnierze sobie żartowali o tym pistolecie maszynowym, że to jest koszmar hydraulika. Bo rzeczywiście on jest zrobiony z samych rurek. To są dosłownie praktycznie same rurki. Oj, to jest replika, przepraszam, bo zawinąłem, by się tak nie stało.
Ale rozbieralna.
<laughs> Dobra. I koszmar hydraulika, bo to wszystko jest z rurek zrobione. Lufa jest tylko frezowana, toczona, no i blok zamka. Tak to poza tym wszystko się da po prostu tutaj. A co się tutaj stało? Czemu to jest tak?
To się nie blokuje, także w ten sposób.
A, to się nie blokuje, bo normalnie. Tak. Dobra. Spróbujemy to tak i...